Rozdział pierwszy. Praskie realia. Kasia Nowak miała dwadzieścia trzy lata i ręce, które nigdy nie przestawały się trząść. Nie ze strachu, chociaż tego też było pod dostatkiem, ale z czystego wyczerpania. Sprzątała pięć domów tygodniowo, każdy w innej dzielnicy Warszawy, a mieszkanie, które dzieliła z Dawidem na Pradze, było tylko miejscem, gdzie spała kilka godzin, zanim zaczynała od nowa. Dawid miał dwadzieścia sześć lat i imponującą kolekcję wymówek. Wymówki, żeby nie szukać pracy, wymówki, żeby pić, wymówki za siniaki, które zostawiał na swojej żonie. Ostatni był dlatego, że spojrzała na niego w zły sposób, kiedy oglądał mecz. Nawet nie pamiętała już, jak wyglądał ten właściwy sposób patrzenia. Tego marcowego poranka, czekając na autobus sto osiemnaście, który miał zawieźć ją do Wilanowa, Kasia myślała o swojej babci, która zmarła dwa lata wcześniej. Babcia mawiała: Kasiu, mężczyzna, który uderzy cię raz, to mężczyzna, który uderzyłby cię tysiąc razy. Jedyne, co się zmienia, to wymówka. Powinna była posłuchać. Rozdział drugi. Mężczyzna ze zmęczonymi oczami. Jakub Kowalski nie był dokładnie tym, co ludzie wyobrażali sobie, myśląc o milionerze. W wieku czterdziestu dwóch lat nosił dżinsy do biura, zapominał obciąć włosy przez miesiące i miał irytujący zwyczaj gubienia okularów co najmniej trzy razy dziennie. Jego firma Kowaltech narodziła się niemal przypadkiem. Oprogramowanie, które rozwinął na studiach, okazało się dokładnie tym, czego potrzebowały firmy logistyczne. piętnaście lat później miał wystarczająco dużo pieniędzy, żeby kupić połowę Warszawy, gdyby chciał, ale wciąż pił odgrzewaną kawę i nosił te same zniszczone buty sprzed pięciu lat. Willa w Wilanowie nie była jego pomysłem. To księgowy nalegał: Jakub, potrzebujesz przyzwoitego adresu. Międzynarodowi inwestorzy nie traktują poważnie prezesa, który mieszka w dwupokojowym mieszkaniu na Mokotowie. Więc kupił najtańszy dom w najdroższej dzielnicy. Starą posiadłość, która wymagała ciągłych remontów i miała ogród, z którym nigdy nie wiedział, co robić. Kasia była czwartą sprzątaczką w sześć miesięcy. Pozostałe zrezygnowały, bo był niemożliwy. Zostawiał stosy papierów wszędzie, pracował do trzeciej w nocy, potem spał do południa, jadł przed komputerem i zostawiał talerze rozsiane na trzech piętrach. Ale Kasia potrzebowała pieniędzy, więc znosiła to, sprzątając cicho wokół niego, ucząc się jego chaotycznych wzorców. Praktycznie z nią nie rozmawiał, tylko machał, kiedy przychodziła, mruczał dziękuję, kiedy wychodziła. Do tego ranka. Rozdział trzeci. Niekomfortowa rozmowa. Jakub był na parterze przez czysty przypadek. Wylał kawę na klawiaturę i zszedł po ręczniki papierowe. Wtedy zobaczył Kasię sprzątającą salon i wtedy zobaczył ciemnofioletowy siniak, który pokrywał połowę jej twarzy. Nie był dobry z ludźmi, Liczby, kod, logika, to rozumiał, ale ludzkie emocje były jak zupełnie inny system operacyjny, do którego nigdy nie przeczytał instrukcji. Ale nie był też ślepy. To wygląda poważnie, powiedział bez ogródek, wskazując na jej twarz. Kasia odwróciła się szybko, próbując ukryć. Upadłam. Upadłaś na czyjąś pięść, odparł Jakub, biorąc ręcznik papierowy. Słuchaj, nie jestem w tym dobry, w sytuacjach osobistych, ale znam się na matematyce. A matematyka mówi, że upadek nie tworzy takiego wzoru siniaków. Zastygła nieruchomo. Ścierka wisiała w jej dłoni. Twój mąż? Zapytał, chociaż już znał odpowiedź. Kasia skinęła lekko głową. Jakub westchnął, drapiąc się po potarganych włosach. Dobra, więc prawdopodobnie nie powinnaś tam wracać. Statystycznie rzecz biorąc, to ma tendencję do pogarszania się, a nie poprawiania. Nie mam dokąd pójść. Masz tu sześć wolnych pokoi, powiedział pragmatycznie. Użyj jednego. Albo wszystkich, nieważne. Tak naprawdę używam tylko jednego pokoju i gabinetu. Kasia wpatrywała się w niego. Pan mi oferuje zamieszkanie tutaj? Tymczasowo, dopóki się nie pozbierasz? Ma to sens logistycznie, już tu pracujesz. Znasz dom. A szczerze mówiąc, przydałby mi się ktoś, kto zadba, żebym jadł coś więcej niż mrożone pierogi. To nie był wielki emocjonalny przemów. To była prawdopodobnie najbardziej niezręczna oferta, jaką ktokolwiek kiedykolwiek złożył, ale była szczera. A Kasia ku swojemu zdziwieniu powiedziała tak, rozdział czwarty. Dziwna dynamika. Pierwsze dni były głęboko dziwne. Jakub utrzymywał swoje dziwaczne godziny, pracował do świtu, spał do późna, czasami kompletnie zapominał, który jest dzień. Kasia próbowała utrzymać normalną rutynę, ale było to trudne, gdy jej tymczasowy właściciel jadł płatki o trzeciej w nocy w kuchni. Nie śpisz? Zapytała pewnej nocy, schodząc na dół, bo nie mogła zasnąć. Śpię. Po prostu nie w godzinach, które normalni ludzie uważają za odpowiednie, odpowiedział, patrząc na ekran laptopa. Kawa? Zaczęli mieć te nocne rozmowy. Jakub odkrył, że Kasia nie była tylko sprzątaczką, miała ostre opinie na temat polityki, rzuciła studia polonistyczne z braku pieniędzy i mogła dyskutować o Stanisławie Lemie godzinami. Dlaczego z nim zostałaś? Zapytał Jakub pewnej nocy. Pytanie wyszło bardziej szorstko niż zamierzał. Z Dawidem. Wyraźnie jesteś inteligentna. Dlaczego nie odeszłaś wcześniej? Kasia zaśmiała się gorzko. Słyszałeś kiedyś o błędzie kosztów utopionych? Jasne. W ekonomii to wtedy, kiedy kontynuujesz inwestowanie w coś złego, bo już dużo zainwestowałaś. Dokładnie. Myślisz, już zmarnowałam na to dwa lata, jeśli teraz wyjdę, te dwa lata nic nie znaczą. Więc zostajesz jeszcze rok, potem jeszcze jeden. I nagle mija pięć lat i zapomniałaś, kim byłaś wcześniej. Jakub milczał przez chwilę.
To ciekawa pułapka logiczna, ale matematyka jest jasna. Cięcie strat wcześniej zawsze jest lepsze niż kontynuowanie gromadzenia większych strat. Łatwo mówić o matematyce, kiedy to nie twoje życie. Racja. Rozdział piąty. Komplikacja. W szóstym tygodniu Kasia wymiotowała rano, potem po południu, potem wieczorem. Jakub, który był przyzwyczajony do ciszy, nie mógł zignorować dźwięków dochodzących z łazienki na korytarzu. Zatrucie pokarmowe? Zapytał przez drzwi. Coś w tym stylu, odpowiedziała słabo Kasia. Ale tak nie było. I ona to wiedziała. Test ciążowy, który kupiła w aptece Gemini, potwierdził. W ciąży, z Dawidem, z mężczyzną, od którego w końcu udało jej się uciec. Kiedy Jakub się dowiedział, bo wymiotowała podczas jego wideokonferencji, a on połączył fakty, jego reakcja była charakterystycznie praktyczna. Więc jesteś w ciąży z tym idiotą. I co? I nie wiem, co robić, przyznała Kasia, siedząc na kanapie w salonie. W Polsce nie mogę po prostu et. Opcje są ograniczone. Jakub to wiedział. Polskie prawo aborcyjne było jednym z najbardziej restrykcyjnych w Europie. Chcesz mieć to dziecko? To było dziwnie proste pytanie. Nikt nie zapytał, czego ona chce. Ja myślę, że tak, ale nie wiem jak, nie mam pieniędzy, nie mam mieszkania, będę musiała wrócić do pracy. Pracujesz teraz dla mnie, przerwał Jakub. I nie sprzątając. Moja sekretarka mnie porzuca, żeby przeprowadzić się do Portugalii. Mówi, że jestem niemożliwy w pracy. Chcesz tę posadę? Kasia zamrugała. Sprzątam domy. Nie wiem nic o byciu sekretarką. Uporządkowałaś mój system plików w dwa tygodnie. Mojej poprzedniej sekretarce zajęło to trzy lata. Jesteś przekwalifikowana. To nie był akt romantycznej dobroczynności. To był Jakub będący pragmatycznym. Potrzebował sekretarki. Ona potrzebowała pracy z przyzwoitym urlopem macierzyńskim. To miało sens. Dziwne było to, że naprawdę miało. Rozdział szósty. Uczenie się funkcjonowania. Firma Kowaltech była zorganizowanym chaosem, a może po prostu chaosem. Jadwiga, sześćdziesięcioletnia sekretarka, która odchodziła, spojrzała na Kasię z głębokim sceptycyzmem. Używałaś kiedyś systemu S A P? Nie. Zaawansowany Excel? Podstawowy? Umiesz mówić po niemiecku na konferencję z oddziałem w Berlinie? Nie. Jadwiga westchnęła dramatycznie. Jakub dał mi dwie niemożliwości w piętnaście lat, które tu pracowałam. Pierwszą było zorganizowanie tego miejsca, drugą jesteś ty. Ale potem stało się coś ciekawego. Jadwiga odkryła, że chociaż Kasia nie znała narzędzi, rozumiała wzorce. Widziała, jak rzeczy się łączą, przewidywała problemy, znajdowała kreatywne rozwiązania. Myślisz krzywo, powiedziała Jadwiga pewnego popołudnia, nieco pod wrażeniem.
Jak Jakub, może jesteście dla siebie idealnym połączeniem. Kasia się zarumieniła, ale nie z powodu, który Jadwiga sobie wyobrażała. W biurze ludzie rozmawiali, oczywiście, że rozmawiali. Sprzątaczka szefa była teraz jego sekretarką wykonawczą i mieszkała z nim. Plotki były nieuniknione. Niech gadają, powiedział Jakub, kiedy Kasia o tym wspomniała. Połowa tych idiotów myśli, że jestem gejem, bo nie chodzę na ich happy hours. W zeszłym miesiącu myśleli, że mam romans z księgowym. Ludzie potrzebują historii. Nie przejmuj się. Ale Kasia się przejmowała. Głównie dlatego, że w tajemnicy część jej pragnęła, żeby plotki były prawdziwe. Rozdział siódmy. Subtelna zmiana. Nikt nie mógł wskazać dokładnego momentu, kiedy to się zmieniło. Może to było wtedy, kiedy Jakub zaczął zauważać jej wygląd. Nie tylko nosisz nową koszulę, ale sposób, w jaki marszczyła brwi, kiedy się koncentrowała, jak się śmiała, gdy coś ją naprawdę zaskoczyło. Albo może to było wtedy, kiedy Kasia zaczęła rozumieć jego dziwactwa, że mógł myśleć tylko chodząc, że był w złym humorze, kiedy był głodny, ale zapominał jeść, że naprawdę głęboko dbał o swoich pracowników. Ale był fatalny w okazywaniu tego. Nie flirtowali w tradycyjnym sensie. Nie było zalotów ani wyuczonych komplementów. To było bardziej wygodne. Mieli swoje nocne rozmowy. On zaczął zostawiać karteczki samoprzylepne z wewnętrznymi żartami. Ona zaczęła robić kawę tak, jak lubił, bez pytania. Zdajesz sobie sprawę, że ludzie w biurze myślą, że jesteśmy razem? Powiedziała Kasia pewnej nocy, w siódmym miesiącu ciąży, jej brzuch teraz niemożliwy do ukrycia. Wiem, odpowiedział Jakub, nie podnosząc wzroku od ekranu. To irytujące. Dlaczego? Zatrzymał się w końcu na nią patrząc. Bo zakładają coś, co nie jest prawdą, a nie lubię, kiedy ludzie zakładają złe rzeczy o sytuacjach, które mogłyby być inne. Kasia poczuła, jak jej serce przyspiesza. Inne jak? Jakub zamknął laptopa. Jesteś w ciąży z innym mężczyzną, dopiero wyszłaś z przemocowego małżeństwa. Pracujesz dla mnie, mieszkasz w moim domu. Dosłownie wszystkie dynamiki władzy są złe. Byłoby niestosowne. Niestosowne, powtórzyła Kasia. Właśnie użyłeś najbardziej nudnego słowa, jakie możliwe, żeby opisać uczucia. Nie jestem dobry w słowach o uczuciach, przyznał. Ale logika jest jasna. Byłoby źle, gdybym zrobił cokolwiek, kiedy jesteś w podatnej sytuacji. A jeśli nie przejmowałabym się logiką? Powinnaś. Ktoś tu musi być racjonalny. Ale sposób, w jaki na nią patrzył, nie był wcale racjonalny. Rozdział ósmy. Aleksander poród zaczął się trzy tygodnie wcześniej niż planowano. O drugiej w nocy oczywiście, bo nic w życiu Kasi nie przebiegało według konwencjonalnych harmonogramów. Jakub, który nie spał, oczywiście, zawiózł ją do szpitala Medicover.
Planował zostawić ją tam i czekać w poczekalni, ale kiedy chwyciła jego rękę i powiedziała: proszę, nie zostawiaj mnie samej, został. Osiemnaście godzin później urodził się Aleksander, mały, krzyczący, całkowicie zdrowy. Chce pan go potrzymać? Zapytała pielęgniarka Jakuba, zakładając, że jest ojcem. Spojrzał na Kasię, która skinęła głową, wyczerpana, ale uśmiechnięta. Kiedy trzymał to maleńkie dziecko, coś w nim się złamało i odbudowało jednocześnie. Nie planował tego. Nie był przygotowany, ale patrząc na tę pomarszczoną twarzyczkę, pomyślał: okej, to mogę to zrobić. Wygląda jak mały, zirytowany kosmita, powiedział Jakub. Kasia zaśmiała się zmęczona. Wszystkie niemowlęta tak wyglądają. Nie typu, on naprawdę wygląda jak kosmita, ale słodki kosmita. Masz unikalny sposób robienia komplementów. To talent. Rozdział dziewiąty. Rzeczywistość nieplanowanego rodzicielstwa. Nikt nie ostrzegł Kasi, że niemowlęta są takie głośne. Aleksander wydawał się mieć dwa tryby. Ciche spanie lub krzyczenie, jakby świat się kończył. Nie było środka. Jakub, zaskakująco, się przystosował. Już miał szalone godziny, więc dodanie uspokajanie dziecka o czwartej rano do rutyny nie było takie dziwne. Opracował system. Chodził po korytarzu, mamrocząc wyjaśnienia o architekturze oprogramowania. Dziwnie, ale działało. Wyjaśniasz A P I trzymiesięcznemu niemowlęciu. Zauważyła Kasia pewnej nocy, obserwując z drzwi pokoju. Wydaje się, że to go interesuje. Bronił się Jakub, podczas gdy Aleksander patrzył na niego tymi ogromnymi, zdezorientowanymi oczami. I to lepsze niż kołysanki. Nie umiem śpiewać. To prawda. Twoja wersja Wlazł kotek na płotek była traumatyczna. Rozwód został sfinalizowany w październiku. Dawid nawet nie pojawił się na ostatniej rozprawie. Przeprowadził się do Gdańska i według adwokata był równie szczęśliwy, by zerwać wszystkie więzi. Bez dramatu, powiedział adwokat Tomasz. Podpisał zrzeczenie się praw rodzicielskich, nawet nie czytając. Aleksander jest oficjalnie twój, bez prawnych komplikacji. Kasia powinna czuć ulgę. I czuła, ale czuła też coś więcej. Jedne drzwi w końcu zamknięte, drugie w końcu otwarte. Rozdział dziesiąty. Nie oświadczyny. Nie mieli wielkiego romantycznego objawienia. Nie było łzawych wyznań w deszczu, ani filmowych pocałunków. To było bardziej stopniowe, przypadkowe, nieuniknione. Pewnej grudniowej nocy Jakub pracował na kanapie w salonie, Aleksander spał w wózku obok niego, Kasia czytała książkę w fotelu. To było takie domowe, normalne. Rodzina, z wyjątkiem tego, że oficjalnie nią nie byli. To dziwne, powiedział nagle Jakub. Co? Toż my.
Czuję, jakbyśmy robili wszystko w spak, typu normalnie ludzie się spotykają, potem się wprowadzają razem, potem mają dziecko, potem biorą ślub. My zrobiliśmy żadnej z tych rzeczy w tej kolejności. Kasia zamknęła książkę. Chcesz zrobić to we właściwej kolejności? Nie wiem. Kolejność wydaje się przereklamowana, ale myślę, że powinniśmy zdecydować, czym to jest. Czym my jesteśmy? Czym twoim zdaniem jesteśmy? Jakub w końcu spojrzał na nią bezpośrednio. Myślę, że jesteś najbardziej irytująco idealną osobą dla mnie, jaką kiedykolwiek poznałem. Rozumiesz, kiedy potrzebuję ciszy. Nie przejmujesz się, kiedy zapominam o spotkaniach towarzyskich. Organizujesz mój chaos, ale nie próbujesz mnie zmienić. I robisz ten wzrok, kiedy mówię głupoty, który jest jednocześnie irytujący i uroczy. To twoja wersja romantycznego wyznania. To najlepsze, na co mnie stać. Nie jestem w tym dobry. Wiem, uśmiechnęła się Kasia. To część uroku i dla jasności, ty jesteś irytująco idealny dla mnie też. Nigdy nie sprawiłeś, że czułam się słaba. Nigdy nie traktowałeś mnie, jakbym potrzebowała być ratowana. Po prostu dałeś mi przestrzeń, żebym uratowała się sama. Więc chłopak i dziewczyna, to tym teraz jesteśmy? Myślę, że przeskoczyliśmy kilka kroków i już jesteśmy w para wychowująca razem dziecko. Więc tak, chłopak i dziewczyna działa. Super, powiedział Jakub, wracając do laptopa. Chciałem się upewnić, zanim zaktualizuję status związku na LinkedIn. Nie musisz, żartuję. Nikt nie wstawia statusu związku na LinkedIn. To byłoby dziwne, Kasia rzuciła w niego poduszką. Rozdział jedenasty. Biurokracja i miłość. Ślub nie był początkowo pomysłem żadnego z nich. Był pomysłem prawnika podatkowego. Wiecie, że tracicie znaczące ulgi podatkowe? Wskazał Tomasz podczas spotkania o strukturze firmy. Jest kwestia dziedziczenia, opieki prawnej. Gdyby coś się stało któremuś z was, prawnie rzecz biorąc, ślub ma sens. Jakie romantyczne, mruknęła Kasia, ale się uśmiechała. Dyskutowali. Nieromantycznie. Dyskutowali, jakby planowali strategię biznesową. Plusy, minusy, praktyczne implikacje. Okej, ale jeśli mamy to zrobić, powiedział Jakub, zróbmy to porządnie. Nie szybki ślub cywilny. Moja mama nigdy by mi nie wybaczyła. Ona żyje tradycyjnymi ślubami. Masz matkę? Zamrugała Kasia. Przez rok nigdy nie wspomniałeś o matce. Mieszka w Poznaniu. Rozmawiamy. Po prostu nieczęsto. Myśli, że za dużo pracuje. Ma rację. Więc zaplanowali ślub jest mały. Tylko bliska rodzina i przyjaciele. Córka Jakuba, Natalia, przyjechała z Krakowa. Początkowo sceptyczna, ale szybko oczarowana małym Aleksandrem. Więc bierzesz ślub ze swoją byłą sprzątaczką, która miała dziecko z innym mężczyzną? Podsumowała Natalia.
Tato, twoje życie jest dziwne. Wiem, zgodził się Jakub. Jest wspaniałe. Rozdział dwunasty. Niedoskonały ślub. Ślub odbył się w czerwcu w Bazylice Archikatedralnej Świętego Jana Chrzciciela. Nie dlatego, że byli szczególnie religijni, ale dlatego, że matka Jakuba nalegała i cóż, było pięknie. Aleksander, teraz dziewięciomiesięczny, był na rękach Jadwigi, ubrany w maleńkie szelki, które nienawidził i dawał to jasno do zrozumienia przez ciągłe narzekanie. Ma mocne opinie na temat ubrań, zauważył Jakub. Szanuję to. Kasia nosiła prostą sukienkę, nie białą, nigdy nie lubiła bieli. Była ciemnoniebieska, praktyczna, piękna. Jakub nosił garnitur, który jego matka wyraźnie zmusiła go kupić, bo nie wyglądał jak żadne z jego normalnych ubrań. Podczas przysięgi ksiądz oczekiwał wyrafinowanych fraz. To, co dostał, twarz Jakub obiecuje nie być całkowicie niemożliwym. Przez większość czasu, Kasia. Obiecuję przypominać ci o jedzeniu i udawać, że twoje żarty są śmieszne. Jakub, one są śmieszne. Kasia, czasami. Ksiądz wyglądał na lekko zgorszonego. Matka Jakuba się śmiała. Natalia nagrywała wszystko telefonem. Możecie się pocałować, powiedział ksiądz, wyraźnie chcąc szybko skończyć. Pocałowali się. To nie było filmowe. Było trochę niezręczne, bo Aleksander wybrał dokładnie ten moment, żeby głośno zapłakać, sprawiając, że wszyscy się zaśmiali. Doskonałe? Nie ich. Absolutnie. Epilog. Sześć miesięcy później życie nie stało się magicznie doskonałe. Jakub wciąż pracował zbyt długo. Kasia wciąż irytowała się jego bałaganem. Aleksander wciąż budził się w najbardziej niewygodnych możliwych godzinach, ale pewnej styczniowej nocy, ze śniegiem padającym na zewnątrz, wszyscy byli w salonie. Aleksander uczył się chodzić, zataczając się między kanapą a ławą, podczas gdy Jakub i Kasia obserwowali nerwowo, gotowi złapać, gdyby upadł. Myślisz, że jesteśmy w tym dobrzy? Zapytała Kasia. Bycie rodzicami, bycie małżeństwem, bycie nami? Jakub zastanowił się nad tym. Szczerze? Nie mam pojęcia. Nie mamy z czym porównać. Ale patrz, wskazał na Aleksandra, który śmiał się głośno, pokonując dwa metry między meblami. On wygląda na szczęśliwego. Ty wyglądasz na szczęśliwą. Ja jestem coś w rodzaju szczęśliwego, co jak na mnie jest znaczące. Coś w rodzaju szczęśliwego, powtórzyła Kasia, uśmiechając się. Naprawdę musisz popracować nad swoimi umiejętnościami romantycznymi. Prawdopodobnie, zgodził się Jakub. Ale wiedziałaś o tym, kiedy za mnie wychodziłaś. Racja. Aleksander w końcu dotarł do Jakuba, chwytając jego nogi i patrząc w górę tym promieniującym, bezzębnym uśmiechem. Jakub go podniósł, a dziecko natychmiast chwyciło jego okulary i próbowało je zjeść. Nie jedz moich okularów, mały kosmito, powiedział Jakub, odbierając je. Potrzebuję ich do pracy.
Za dużo pracujesz, powiedziała Kasia, zdanie, które mówiła przynajmniej raz dziennie. Wiem, poprawię się. Mówiłeś to wczoraj. I powiedziałem to znowu dzisiaj. Konsekwencja. Kasia przewróciła oczami, ale się uśmiechała, bo to było ich. Niedoskonałe, dziwne, nie po kolei, całkowicie niekonwencjonalne, ale prawdziwe, autentyczne. Ich. I w końcu to było więcej niż wystarczające.